Szanowni Państwo, czy widzicie ten widok? Czy widzicie ten widok? Tak właśnie wygląda pieniądz pływający, tak zwany wodospad pieniędzy, który powoli napływa na nasze konto. I może to nie wygląda w tej chwili, że napływa na nasze konto, bo pieniędzy jest nie za wiele, ale spokojnie. Na dzień dobry, witam serdecznie, Out of Ore, kolejny odcinek, oczywiście zostaw łapkę w górę naszej codziennej serii, która już trwa ponad trzydzieści odcinków, więc elegancko, elegancko. I my dzisiaj tak, bierzemy się przede wszystkim za sprzedawanie. Za sprzedawanie się bierzemy rzeczy, które się tutaj nazbierały, bo musimy doładować konto, bo produkcja tunelu północnego, produkcja autostrady nawierzchniej, plus jeszcze kopanie kopalni odkrywkowej, dużo pieniędzy pochłania się okazuje. Ale nie tyle, ile zarabiamy z tych wszystkich przedsięwzięć. No w sumie to... W sumie no to może droga nawierzchnia najmniej zarabia, bo tam przede wszystkim no to jest żwir zbierany, ale odkrywkowa jak najbardziej i północny, północny tunel zarabia. I sprzedajemy teraz. Ile my tego mamy? Zobaczmy. Mamy tak, tutaj trochę irona. Irona mamy tak, trzysta czternaście ar, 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 irona, sto osiemdziesiąt, dwieście tysięcy, tego to nie sprzedaję, tego też nie sprzedaję. dwa przecinek cztery miliona, silicon, koperek, drzewo, silver, dirt to tam whatever, blaster rocksy whatever, sto czternaście za diamenty, dwadzieścia jeden za złoto, no i gitara. No i od razu z pół miliona się zrobiło cztery przecinek trzy miliona i tak to powinno wyglądać. Tak to powinno na spokojnie wyglądać, że ze spokojem nasza firma księguje bardzo dobry dochód i to mi się podoba oczywiście. A jak wy chcecie, żeby bardzo dobre odcinki wychodziły codziennie, to zostawcie łapkę w górę. No, na YouTubie jak najbardziej i subika. I wpadajcie na strumyki po osiemnastej, bo tam właśnie na żywo kopiemy dziurę sobie po dwie godziny dziennie albo i niekiedy więcej z subikami. No jest git, dwadzieścia tysięcy followów złamane na kiczku i to mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba, jak ta seria, po której za wiele się nie spodziewałem, tak ładnie się przyjęła i jest cały czas kontynuowana, więc komentarz awe dziura, a my lecimy tutaj na inspekcję od razu. Nie, czekaj, ja tutaj miałem najpierw chyba, czy już zostało tu wysadzone? Zostało tu wysadzone, czy nie za bardzo? Czy tu trzeba jakiegoś dynamiciarza? Zostało wysadzone? Bardzo dobrze, poradzili sobie, poradzili sobie. Tak powinno być. Dobrze, dobrze, no tutaj odkrywkowa widzę, że w naprawdę już ostatnie etapy wkracza. Tu by trzeba trochę ten, tu by trzeba trochę chyba kilofem pozaznaczać, bo tak patrzę. Tu jest taki skręt, tu już do tego wchodzi. Może jakbyśmy tak zrobili, o. Ja tu, ja tu zaraz zaznaczę, szefu przyjdzie kilofem zaznaczy, żeby ludzie wiedzieli, jak pracować. <laughs> Dokładnie. Proszę bardzo, proszę bardzo. O, no dobra, tu by my zrobili tak. Tu w sumie można to tak trochę uczknąć.
Delikatnie, delikatnie, delikatnie. Nie no, ja autentycznie, no kilof, kilof i kret, tylko do tego się nadaje. Koparki i tak dalej, wiadomo, umiem, potrafię, swoje przerobiłem na tym, ale kilofem i krecikiem to mogę, kurde, jeździć non stop. Tylko muszę mieć dobrego woźnicę, który za mną jeździ i ten, i mogę się wypróżniać tam do przyczepy za nim, nie? Mm, mm, mm. To jak tyle zrobiłeś taki kolejny zakup? Żaden kolejny zakup, tutaj musimy, musimy projekty realizować, a nie tam zakupy robić. Na razie więcej maszyn chyba nie jest potrzebne. Wszystko to, co potrzebujemy, no to mamy. To to tak naprawdę idzie na beton, na materiały wybuchowe i tak dalej, i tak dalej. Trochę się tu zapędziłem, cholipka. No to jeszcze by trzeba niżej chyba. Jeszcze niżej by trzeba to k***a, zbałamucić. O Boże! Musimy tutaj to odgrodzić elegancko. Zrobimy to i idziemy dalej. O, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ten, ten dydol wiszący trzeba będzie skuć. No kawał dziurska, nie? Kawał dziurska. Awe wielka dziuro, awe wielka dziuro. Już prawie wygląda jak ten. Jak um, krater w pierwszej części The Forest, nie? Że tam takiego zjazdu nie było. No i co żeś zrobił taką dziurę, a tu ładnie tak wyprofilowane było. No spokojnie, będziemy, będziemy jeszcze większą dziurę. Ja już mam, ja już mam widzowie plany, kurde, do co tutaj będziemy robić. Już y, tor wyścigowy jest plan, jest kurde. Są plany już nawet, widzowie, są snute plany na to, jak będziemy nową kopalnię na nowej mapie otwierać. Po update'cie, jak będzie elektryka i tak dalej. No.
Donald Trump. pięćdziesiąt złotych.
Kurwa.
Hello, if you want I will help you with managing this mine, at the moment my workers are on their way. And don't worry about this Korean sausage, during my peace mission you will not be in danger.
Dobra, ja wiem, że to jest fake. To nie jest od Donalda Trumpa donate, bo D- Donald Trump to by jeszcze dodał: I know America is the greatest country. We'll make America the greatest country. America is great. We'll make America great. Today is the liberation day of the American people. <laughs> God bless America. <laughs> America, fuck yeah. <laughs> We put America's first. China, China, China. <laughs> Te przeróbki z Trumpem, k***a. <laughs> Nie mogę, nie? Dlatego, kurde, ej, no pomyślcie widzowie tak szczerze, nie? Jakby świat się chyli ku upadkowi, nie? Jakby już nic z tego nie zrewertuje tak naprawdę, poza jakąś, nie wiem, jedną porządną bombką. Jakby to już jest sprawa przegrana, to nie jest kwestia czy, tylko kiedy, nie? Albo jak szybko wręcz. To nie byłoby śmiesznie, jakby właśnie w Stanach mają Trumpa, u nas w Polsce by mieli Grzegorza Brauna, <laughs> jakby Brauna wybrali. Ja bym, ja bym pierwszy raz bym złamał swoją y, zasadę, że jakoś nie angażuję się w content jakiś polityczny czy coś takiego. No naprawdę bym siedział, streamował i komentował pierwszą wizytę prezydenta Brauna do Tel Awiwu, albo pierwszy przyjazd Donalda Trumpa do Grzegorza Brauna z wizytą, jak oni se siedzą i gadają. Ja pierdolę, kurwa. Przecież to było, no...
No mistrzostwo świata, no. Wreszcie coś, e, coś pogodnego, śmiesznego by było w tej polityce. Kurwa, ale kawał roboty, żeby to tutaj wyprofilować. Kurwa, jakie wielkie te maszyny. Boże, wielka dziura, wielkie maszyny, a w tym wszystkim mały ja. Radio? A gdzie ty jesteś? Tutaj. Wysiadać! Wysiadać z maszyny! Wysiadać! Wysiadać z maszyny! Wysiadka! Wysiadka z maszyny, natychmiast! Proszę bardzo. Mm, tak myślę, myślę, patrzę, patrzę. Oceniam tę sytuację swoim bacznym, menadżerskim okiem. I tak myślę, że jeszcze delikatnie by można wyprofilować. Tak tyci, tyci. No i tu taki zjazd. Tak podejrzewam, no kur... wszystko tak mniej więcej do tego poziomu tutaj zrównać. Może do tego, o, do takiego najniższego punktu, jak tutaj jest. Wyklepać później elegancko, wyprofilować ściany. No, dzisiaj wydaje mi się, że chłopaki to skończą. Bo tu będzie musiało być płasko, nie? Tutaj na tym, na tym takim malutkim tutaj placyku. Płasko, więc no tutaj gdzieś będzie jeszcze spadek, mniejszy, mniejszy. I tak mniej więcej do tego poziomu, jak jest tutaj, wyprofilować tutaj cały ten placyk i... I chuj jest, nie? I zrobione. Boże, ta kopareczka jak zabawka wygląda. <laughs> W porównaniu do tych lujów teraz, którymi operujemy. Śmieszne, śmieszne. Najwięcej to będzie tak, jakby dzisiaj koparki skończyły kopać odkrywkową. No to później by trzeba jakąś dywizję kilofiarzy przydzielić, która by wyklepała te ściany tak ładnie, bo tutaj góra jest dobrze zrobiona. No tam co prawda już tutaj poodpadały, tam jakieś się dziurki takie porobiły, ale to tam jest tam luz. No ale tutaj tą dolną część, no to trzeba wyklepać i ładnie oskrobać kilofami, żeby to rzeczywiście równo w miarę było. Nie, było, nie było takich e, chamskich nierówności. I będzie można przedstawić kolejny etap. O ile zobaczymy, jak to będzie się synchronizować właśnie z tym, że idziemy teraz zobaczyć, jak droga, droga i tunel. O, widzę, że tutaj droga elegancko zoba jest kładzona. Powoli, powoli jest ten asfalt kładzony. Pi razy oko równo, no ale to też ze względu, że jednak tutaj gleba jest wokselowa, to nie jesteś w stanie tego ogarnąć tak równo, równo, nie? Bo ten asfalt mimo wszystko się sektorami leje, nie? Nie, nie dokładnie tak jak, jak tam pod kątem albo coś takiego zrobisz, tylko no widać po prostu tutaj, nie? O, że są takie po prostu wcięcia w ogóle to, no, no tak, ta gleba pozostawia wiele do życzenia i no generalnie widać, że ta gra nie jest jakoś super przystosowana do tego, żeby drogi asfaltowe sobie kłaść, nie? To już od tego to już prędzej Roadcraft jest, ale to dobre, dobra rozgrzewka jest właśnie przed Roadcraftem. No, tutaj ten, cyk. No tutaj też będzie trzeba dobry team kilofowy do równania tego. Ty, drzewa odrosły! What the fuck is this?
Kurwa, co tam się dzieje na dole? Matko jedyna! Idę zobaczyć. Kurwa, napierdala jak w trzydziestym dziewiątym. Kurwa, ale poszło, ty. A, jest składzony beton. Beton jest składzony, tak o. A, tutaj widzę, że dalszy syp będzie robiony. Pewnie przystankowy, konwejor. Konwejor belt jest poprowadzony, żeby można było dalej sypać. I bardzo dobrze, bardzo dobrze. Elegancko, no. No tutaj robota wre, robota wre. Korytarz jest zrobiony. A jak pieniądze spierają z konta, ja pierdolę, ty. W tempie przyspieszonym. Korytarz jest zrobiony, to będzie kolejny zrzut. I tutaj mamy głębokość chyba dwieście dziesięć metrów, jeśli się nie mylę. dwieście pięćdziesiąt metrów, o proszę, dwieście pięćdziesiąt metrów. dwieście pięćdziesiąt metrów, teraz pewnie prosto będzie kret szedł przez jakiś ten, jakiś czas, bo gdzie my to jesteśmy? Tutaj jesteśmy, no to już powoli, powoli pod górę podchodzi, nie? Teraz jakby, poczekaj, jak to prosto się stanie. Jak się prosto stanie, no to to gdzieś tu pewnie, tu gdzieś i będzie trzeba zakręcić w prawo. No i tutaj dziura będzie, no i ten wyjazd, kurde, budowanie tej, no to będzie nie lada. Nie lada wyzwanie to będzie. Nie lada wyzwanie. Tam są już, tam jest samotna góra, w której zniszczymy jedyny pierścień. Jedyny kilof, kilof górnika jedynego, do rządzenia wszystkimi kilofami. No tak, no schodzą pieniądze, no a ludzie się później pytają, że o, na co oszczędzasz i tak dalej. No na nic nie oszczędzamy, bo to kosztuje pieniądze, żeby takie tutaj e, zaawansowane rzeczy budować, no. Dobrze, dobrze, chłopaki robią, pozytywny przekaz leci jak najbardziej. A my tak, my lecimy dalej tutaj. Nie no, ośmiu jest, ośmiu jest. Nie mam pojęcia, jak się buguje to lobby, żeby, żeby więcej wpuszczało. Raz wpuszcza, raz nie. Nie wiadomo. Zależy od farta. R N G totalne. Już pisali, że po prostu odświeżali, już w końcu serwer yy, znalazł serwer i dołączali. No tak, no ale no to działało jednego dnia, a innych, innymi dniami to nie działa, więc co z tego, nie? A kurde, no dobra, dobra, no chłopaki wiedzą, co tutaj robić, no wyrównać trzeba ten tutaj teren, ten podjazd trzeba tutaj ten, trzeba sprawdzić, jak tu jest ten poziom, to tutaj dalej nie będę drążyć, no ale podejrzewam, że tutaj będzie ten podjazd tak zakręcał, jak oni tu ładnie wyrównają ten teren, ten taki placyk malutki, no to będziemy dalej kombinować. Oby dzisiaj się udało właśnie ten, już może nie mówię tak skończyć, skończyć, ale chociaż wyrównać ten teren tutaj. Wyrównać ten teren, a czy w ogóle nikt nie jeździ tym Arwikiem tutaj? Co ten Arwik tak stoi jak, jak widły w gnoju? Pewnie, bo miejsca nie ma dlatego. No coś tam jeszcze umie manewrować tą koparką, coś tam jeszcze umie. Pyk, zobacz jak to idzie. Wbrew pozorom, mimo że ten, ten tur jest taki duży, to kurde chyba najlepiej ze wszystkich maszyn się nimi operuje, nie? Jest taki skrętny, kurde. Dużo rzeczy można nim zrobić i się zmieścić. Ciekawe, czy jakbym się tu wpierdolił. O, i tu to zahaczył. O.
Wiesz, to jest full czy jeszcze nie full? Nie, jeszcze nie. Kur... tam napdala te dynamity pod ziemią, ty. A kur... przeleciałem. Nie no, to będzie trzeba na droniku tutaj popracować. No, bez kitu. Tu się teren wyrówna, to każdy dostaje po dronie i kurde, i hejeczka. Łopata, kill off i równanko. Coś się zawali, nic się nie zawali, nie płacz, nie płacz. Wydaje mi się, że za pozwoleniem twórców są osoby, które testują większe lobby. Musiałbym jakieś do nich napisać albo co? Hello, I have uh, biggest uh, dziura in uh, Poland YouTube. Please, uh, more players, more players, we test uh, bigger dziura. Please, uh, thank you. A kurwa, nie trafiłem znowu. siedemnaście i pół miliona expa, daj pan spokój. Koparka nie koparkuje. Już koparkuję. Dobra. Podobno jak przejdziesz z całego A C Shadows, to zwiększy się y, liczba lobby do szesnastu osób. No, też tak słyszałem. Ej, nie mogę... Kilof nie kilofuję! No. O, już kilofuję. Co przytnę tą skałę, to tak patrzę na nią i mówię, nie, jeszcze, jeszcze bardziej tutaj z tej strony, jeszcze tutaj. Ale by się przydał jakiś taki auger. Kur... takim augerkiem, wiecie, jak żywotło, żywopłot wyżynarką przycinacie to, żeby tak... Bym tutaj jak Edward Nożycoręki z lodu, k***a, bym ciął figury. Już sam jebał kilofem, słuchaj, bo jestem przodownikiem pracy. Ja pokazuję dzielnym kopaczom w moim zakładzie, że szefu się pracy nie boi. Nawet tej podstawowej. Chwała wielkiej dziurze. O, elegancko. Elegancko jest równane. Jak tam sytuacja z drogą? Krawczykowski zadala tam tunelem. Już pod górę powoli się zbliża. A, to cysterna. Ja tak mówię, co to za dziura na mojej drodze? A to cysterna. No tutaj giga ciężko, nie? Wymierzyć tą, wymierzyć tą drogę, jak ona tak sobie faluje naturalnie po tych wertepach. To giga ciężko tą szerokość osiągnąć właściwą, nie? Ona zawsze będzie troszkę, troszkę szersza, trochę węższa w pewnych momentach, bo no ta gra nie jest przystosowana do budowania dróg. Brakuje trochę tony chowków jak za pierwszych odcinków, a to znaczy, że nieuważnie oglądasz. Bo są tony hołki mierzone, ale jesteś gapa, która nawet nie potrafi oglądać i później marudzisz. Jakby wyszło teraz Gold Mining Simulator dwa, to byś poszedł w to grać, czy zostałbyś przy Out of Ore? I to i to bym grał i chuj. Out of Ore przestanę grać, jak uznam, że już zainteresowanie nie jest warte tego, nie? Dopóki, kurde, odcinki są oglądane, ludzie przychodzą na strumyki, chociaż tak na tych strumykach raz jest tak tysiąc osiemset osób, raz jest tam te dwa tysiące dwieście, no wczoraj mieliśmy dwa tysiące dwieście pik na Out of Ore, więc to już tak, już tak chwiejnym krokiem to Out of Ore działa, ale no nadal to jest w chuj, nie? W porównaniu do tego, co było, nie wiem, tam pół roku temu na strumykach czy coś takiego. No i se, kurde, mogę kopać, nie? Bo to jest taki brain dead content dla mnie, to jest Łatwe. Łatwe jak, jak po E dwa. <laughs> Tunelu pokopać? A co tam się dzieje w tunelu? Idę zobaczyć. Tum, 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 tum. A tutaj na taśmociągu już chyba idzie to. Na taśmociągu teraz, kurde. Będzie jechać tunel. Zoba, pyk. Normalnie, na kratach. Wsiadam w kreta. Odpalam tą maszynę. Będę go żoł. Będę go grzął. I to chyba z klapą otwartą od razu, kurde. Otwierasz go i... I hejeczka. No świetnie mi poszło. <laughs> Skała do wysadzenia. <laughs> trzy centymetry i chuj, kurwa. Skała do wysadzenia, pasuje. Jadę. Dobra, nie jadę. Ale je... Kurwa. Jadę. Kurwa, czemu mnie tak ściąga do strony? Idzie, idzie, fest. A jeszcze z tej strony to wyrównam elegancko. Na taśmociągu. No i właśnie tak powinno się używać kreta. Że on sobie stoi po prostu na taśmociągu i sobie... I se fedruje, nie? Widzisz jak jest. Ale po co? Jak można przecież yy, kopać w dół. <laughs> Tunel pochłonął dwadzieścia trzy tysiące betonowych ścian. Za mało! Zobacz jak to idzie. Kurwa. Skała. Wycofuję. No, no tak to krecikiem idzie, nie? Na jakiej jesteśmy wysokości? Zobaczmy. Zobacz jak, wypro- jak my już pod górę podchodzimy. Dzisiaj to myślę, że już na, w okolicy, na wysokości śniegu będziemy. Na pewno. Śmieszę, że on tak tyłem to potrafi zbierać. No i ten tunel to będzie mógł być ten trochę węższy z racji, że on y, prosto leci, nie? Nie będzie trzeba tak bardzo go poszerzać, jak się będzie go tutaj betonować. Zobacz jak to zbiera, hopie! Aż się kurzy! A, bo tu skała jest chyba, no. Spaceon, dzięki za roczek. Kurwa! Zobacz jak to wchodzi! Hopie, jak to wchodzi! Elegancko! Kurwa! Jak nóż w masło! Albo w dół. Jak to woli. Na wolnym biegu se jadę, rozumiesz? Pełna chillera. Znowu się sklinowałem. Kurwa. No, troszkę żebym zasypał. Troszeczkę żebym zasypał, mi się dupa obsunęła. Co mnie tu tak tu ściąga? Co to jest? Hopie, jak to idzie. Jak wiertło podniosę, to będę wyżej, kurde, kopał. Zobacz, jak to mnie podbija do góry. Daj spokój. Kurwa, nie mogę. Gnoja. Ech. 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 Kurwa. Nie mogę. O! Krecik, piękna rzecz. Najlepsza maszyna na świecie. Więcej takich maszyn. Z pierwszej kabiny? Proszę bardzo. Z pierwszej kabiny jest giga klimat, nie? Kurwa, tylko że ciężko. <laughs> Kurwa, z pierwszej kabiny jest turbo ciężko, bo nie widzisz, ci tu haczy z jednej, z drugiej strony, kurwa. A, szyna mi tu wypadła, czekaj, kurwa. A ja się nastąpię, ja się nastąpię, na spokojnie, na, na spokojnie. O, o. No i teraz wjeżdżam. Zobacz jak idzie. Kurwa.
Klypię tą maszyną. Aj, halt, kurwa. A, się zapędziłem. Kurwa. Żebym się zapędził, daj spokój. Ale są te wiertła do tych kretów. A takie wiertła do takich kretów to też muszą mieć bardzo niską żywotność. Przecież to jak cały czas jest tarcie o różnego rodzaju glebopodobne rzeczy, to nawet jak to jest z adamantium zrobione, to się pewnie te zęby piłują. Dobrze, że szef przyszedł pomóc z tunelem, to ci na górze z drogą mają szansę robotę nadgonić. Ale co ty pierdolisz? Zobacz, gdzie my jesteśmy, a gdzie droga jest. Właśnie jeszcze większy, większą przewagę mamy. Zresztą ci z drogą to oni mają tyle j***nia, daj spokój, oni tam chyba w trójkę robią albo dwójkę. A i tak to jest ciężka robota z tą drogą, bo tam jest o wiele więcej j***nia się, profilowania tego terenu i tak dalej, no. Tutaj to w tej chwili to my idziemy prosto i pana, nie? Do przodu pełną pa... Kurwa, jak mnie tu ściągnął. Kurwa, nie ściągaj mnie, jeba. Kurwa! No i z szyny spadłem, bo tu górkę ktoś zrobił taką, kurwa. No i chuj. Kurwa. Nie, to tu nie będzie, to tam mnie wkur... Gdzie jest ten dzyndzol z***ny? Zaraz to kilof... Kurwa! No i chuj. Zamknąłem się. Pasuje. Kurwa! Stop! Halt! Kurwa! Tylko halt i halt, kurde. Pracować się nie da w takich warunkach. Się napędzić nie mogę dobrze tym kretem. <laughs> Kurwa te... Kurwa, spier... To... Kurwa, mnie to będzie denerwować po tej prawej stronie. Dziadostwo. A to na wolnym, na wolnym, na wolnym. Idę nazad na wolnym. W sumie to podoba mi się, żeby później ten tunel właśnie był w takim kształcie, że masz tylko jeden taki pas i takie kurwa boczne, bo jak ludzie będą się w nim ścigać, no nie? To będzie ryzyko tego, że będziesz mógł, kurde, bokiem po tej pochyłej spróbować, spróbować wymijać, ale no będzie szansa, że się wywalisz wtedy, nie? Tutaj powinien być taki ciaśniejszy ten y, fragment. No to w sumie ze spokojem drugi kret mógłby jechać za mną i, i poprawiać te boki, nie? Nie, tunel o wiele szybciej, z drogą jest więcej. No to musisz tak, koparkami teren przygotować, wymodelować ten teren, wylać asfalt, znowu tam w, yy, znowu tam wywalcować i tak dalej. Nie, tam z drogą to oni mają o wiele więcej roboty. Tunel, no to... No co, no se jedziesz, kurde, wysadzasz dynamitem, poprawiasz, kładziesz te szyny i tyle, nie? A co tu mnie tak podbija? Jaki pierun mnie tak tu podbija? Oho, zaraz się paliwo skończy. Yy, cysterna chyba będzie potrzebna. Bo tu rezerwa normalnie to mi puka do dupy. Koniec. Brak paliwa, firant. Trzeba iść ten, idę zobaczyć tam na kontrolę. Zaraz wrócę. Piękne sosenki w asfalcie, no ale nic tu nie zrobimy, niestety. To już są uroki gierki. No robią chłopaki, robią. A to już jest to pierwsze wzgórze z ten? Nie, to jest chyba to takie pierwsze wzgórze. Jaki ja mam plan na tą górę? Kurwa, nie wiem, liczyłem, że wy coś wymyślicie. <laughs> No nic, no trzeba... No, no to ja bym też to tak lekko, no. Lekko wyprofilować, nie wgryzać się w to tak, że będą takie wielkie bruzdy po lewej i po prawej, tylko tak Pod górkę zrobić. Nawet jak to tak, żeby na, na granicy kurwa podjazdu tymi pick-upami, nie? Że jak ktoś, trudno, jak ktoś nie będzie rozpędzony, to nie podjedzie, no. A jak będzie rozpędzony, to jeszcze może lekko wyskoczy, kurde, jak w Need for Speedzie. No tutaj jest, kurde, tu już się zaczyna, no się zaczyna, się zaczyna walka z terenem. Tak, tu jeszcze te podniesienie, no ale no i tak będzie trzeba delikatnie zrównać. Tu z kolei, a, tu z kolei będzie trzeba agresywniej to p***nąć. Tutaj ten czubek jakby, ten czubek tego wzgórza, tego garba. Tu już będzie ten, taki delikatny, to jeszcze, to jeszcze zobaczymy. No i później tutaj będzie jazda. Kurwa, takim bokiem budować. Ja pierdolę, ile to jest jeszcze terenu, chopie. Ile to jest jeszcze terenu. No. Chyba, znaczy i tak już dużo, bardzo dużo, nie? Tej drogi zostało zrobione. Bym powiedział, że tak no czterdzieści procent już mamy zaasfaltowane. Myślę, że nawet, no nie, no więcej, bo tutaj będzie tak, do prawej będzie to szło i tutaj te serpentyny będą budowane, to... Najgorsze przed nimi. <laughs> Najgorsze przed nimi, jeśli chodzi o budowanie tego kurwa. Wyzwanie, wyzwanie. A to auto gdzie? Kto tu w lesie zaparkował? Matko jedyna. O. Ja żebym zostawił na środku drogi. Nigdy w życiu. Nigdy w życiu. Kłamstwa i pomówienia i propaganda. Jak tam tutaj idzie? Równanko. No powoli, powoli. O, tu już widzę, że zaczyna się problem, że na bardzo ciasnej przestrzeni oni pracują. Przez to, że pracują na bardzo ciasnej przestrzeni, to coraz trudniej się manewruje tym dziadostwem, nie? Tu już ja bym tego nie pogłębiał generalnie. Tak, jak już macie tą głębokość, to już na taką głębokość tu wyklepać to pole i chuj. I fajrant. No. Tak, żeby tutaj cały ten teren taki wewnętrzny, nie licząc wjazdu, był pła- płaściutki. No robi się dziura, robi się, powolutku się robi dziura jak najbardziej. Taka tam skromna dziura, daj spokój. Nic specjalnego. Bo leci. Leci rajdowiec. Zobacz, bokiem leci. O, tutaj widzę, że asfalt był położony, nice. O, żem ładnie zrobił teraz, żem napsuł. Świetnie. Dobra, spamy, żeby nie było, że to ja. <laughs> Dobra, fajrant, panowie, fajrant! Fajrant, kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty. Jutro też jest dzień, jutro też będziemy pracować jak najbardziej. Nie uznajemy dni wolnych w tym dołku. No, zobaczy tunel. Co jest znowu w tym tunelu? Co żeście tam naszpącili? Uuu. Kurwa, gdzie żem wpadł? No, elegancko. No, taki kształt tunelu, taki odcinek właśnie wyścigowy. Tylko nie wiem, czy później... Po tym chyba bez problemu pick-up pojedzie, nie? Pick-up się nie, nie buguje na tych, tych kratach. No nie można tak zostawić. Nie powinien, no. Będziemy testować na spokojnie, no. Zrobić, że to będzie taki ciasny odcinek. Że tu jeszcze będą ludzie mogli się wymijać, coś takiego, nie? O, leci, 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 poszedł! Jedzie normalnie, bez problemu. I tu już ludzie będą musieli, jak będą chcieli się wymijać tym, to będą musieli ryzykować, że bokiem będą musieli się przychylić, nie? Albo jakieś sztuczki może będą, że zrobi taką e, sto osiemdziesiątkę. Zit.
Wokół tego tunelu. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dobrze to wygląda. No dobrze, no jutro będziemy kontynuować, no. To jeszcze jest, no kawał. Jutro przy dobrych wiatrach, no to, no do tego śniegu się przebijemy, no. Myślałem, że dzisiaj, ale to tam poniosła mnie fantazja, okej. Tu widzę, że chłopaki pracują z pychem, powolutku. No, z drogą najwię- naj, najbardziej mają p***ane z tą drogą, nie? Tam będzie trzeba ten... Za jakiś czas przerzucić więcej ludzi, żeby byli do, do pomocy, żeby już wykończeniówkę robili na tym odcinku, gdzie jest asfalt wylany. Tak bardziej estetycznie. Myślę, że ludzie z odkrywkowej będą przerzuceni, a mają dalsze plany co do odkrywkowej, co z nią robić, ale będzie trzeba całe siły robocze narzucić na właśnie drogę, bo ten ostatni tutaj fragment drogi, jak oni będą budować, nie wiem, czy to się uda. Naprawdę nie wiem, to nie jest kwestia, czy to zrobimy, czy tylko jak to zrobimy, tylko czy to zrobimy, o, w ten sposób. No, bez kitu. Ja muszę jeszcze zobaczyć, yy, ja muszę zobaczyć, ile jest Tony Hawków. Idę, idę na wieżę. No, bardzo dobrze zrobiłeś. Zepsułeś, to naprawiłeś. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. <clears throat> Dobra. Nie, no myślę, że aktualizacja to jeszcze minimum dwa tygodnie. Dwa tygodnie do miesiąca. Więc raczej się wyrobimy. A jak się nie wyrobimy, no to trudno. Ale trzeba to mieć na uwadze, no. Dobra, lecę z Tony Hawkami. Trochę nierozgrzany jestem, ale, ale damy radę. Zobaczmy, ile w skali Tony Hawków. Iś! O k***a, za... Jeszcze jadę. Dobra, bo tam zahaczyłem o tą rampę. Ale znowu, ile było? Z osiem? Z osiem na pewno. dziesięć! dziesięć Tony Hawków. dziesięć w skali Tony Hawka. To już całkiem niezła dziura. To jest całkiem niezła dziura, mi się wydaje. No tutaj ten, myślałem, że się zmieszczę, ale o, o krawędź zahaczyłem. Na sam dół. No ale to ciężko będzie... Musiał, no jakkolwiek bym nie skakał, to będzie problem, że będę tutaj haczył o rampę, nie? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty. Tunel my podrążyli, kilofem my pomachali. Dzień jak co dzień, łapka w górę na YouTubie, jutro też jest dzień. Przy dobrych wiatrach ja tak strzelam. Ciekawe, ludzie na YouTubie mogą napisać w komentarzu, jak obstawiają. Ja stawiam, że skończenie toru jeszcze z dziesięć odcinków nam zajmie. Tak obiektywnie, nie? Że tor będzie oddany do użytku. Czyli musi być droga nawierzchnia zrobiona z serpentynami tutaj, tutaj. Musi być tunel wydrążony w dół. Połączenie z tunelem północnym. No i że będzie pełna trasa, nie? Dlaczego ten zjazd jest na dole kwadratowy? Bo już nachodzi na... Nachodzi na... tutaj, na to.